Dzień dobry, widzę, że się Pani rozgląda. W czym mogę pomóc?
Szukam jakiegoś prezentu dla teściowej. Może pani mi coś podpowie?
No, to nie jest nie- niełatwa sprawa, że tak powiem.
Dokładnie.
No, te relacje bywają takie. Wie Pani co, mam tutaj coś takiego, taką książkę. E, nie za blisko, nie za daleko. W takich relacjach właśnie.
O, świetny tytuł, nie za blisko, nie za daleko.
Tak.
To tak jak dla mojej teściowej.
Pokazujące pewien dystans <laughs> bezpieczny.
<laughs> Dokładnie.
Proszę zobaczyć.
Dziękuję. I pięknie wydana.
Piękna ilustracja w środku. Bardzo ciekawy komentarz.
To poproszę. Myślę, że teściowa się ucieszy.
Oj, chyba bardzo.
To poproszę o spakowanie.
Gotowe. Jak Pani się podoba?
Pięknie.